Witajcie, moi drodzy, zobaczcie, co tu leży, słuchajcie. Witam Was. Ja sobie tutaj siedziałam, czekam, aż mi się przestanie dygotać telefon, bo jak go włączam, to on się zawsze tak tam, wiecie, tyrkoce, dyrgoce. I czekam, aż się chłopak uspokoi. I sobie odrywałam metkę. Kochani, tylko nacięłam i tak, o, popatrzcie, podniosłam, nawet jeszcze tu trzyma folia. O. Nawet na milimetr nie zajrzałam. Pamiętacie moodboard? Pamiętacie beże, róże i tym podobne, czyli wszystkie moje kochane kolory. Słuchajcie, jak przyjechał kurier, ciepnęłam wszystkim pracami do D T. <laughs> Taka to jestem wzorowa, widzicie, przedstawicielka. Otwieramy. O, <laughs> Lego, Lego. Dobra, Ania zabezpieczyła to, żeby nie trykało. Słuchajcie, ja to wyjmuję. Zobaczymy, czy tam coś jest na dnie. Nie ma, bo ostatnio były na dnie papiery, więc ja już nie chcę tutaj nic przewidywać. Wrzucamy karton. Wyjmujemy paczusie i otwieramy. Słuchajcie, bardzo, bardzo się cieszę, bo dziewczyny już pytały, czy, czy będę otwierać, e, wiecie, pudełko, czy będzie, czy będzie. Strasznie jest mi miło, że na to czekacie. Ja też bardzo czekam, jestem ogromną fanką pudełeczek. Znowu będzie na pewno live na grupie, wymyślimy coś fantastycznego, bo kiedy widzę te kolory, już wiem, że to będzie coś superowego. Jak jest róż, to jest impreza. I co? Nasza zabawa? Obstawiamy kolekcję. Um, jaką możemy obstawiać kolekcję? Słuchajcie, albo jakąś... Um, ja bym obstawiła tutaj, jak ona się nazywała, może Yesterday, ale Yesterday był miętowy tam kolor, a tu mamy takie beżowe, różowe, albo jakaś dziecięca. Nie mam pojęcia, słuchajcie, jestem taka, yy, no, wiecie, niepewna tego, bo i tu radełeczko jest, no bo tak w sumie to zaraz poczytamy, co tu Ania o tym pisze. Yy, możesz żyć, kochać, tańczyć, tworzyć, rozmyślać tak lekko. Hmm, tak jak ja lubię, słuchajcie, tak pastelowo, romantycznie. Tylko wtedy, gdy tego chcesz, kiedy w miejsce chcę, postawisz muszę, nic nie będzie lekko. Oj, to jest, słuchajcie, święta prawda, bo muszę zrobić inspirację i mi to idzie jak po grudzie. Także tutaj to zawsze jest tu to samo, piszę o tajemniczym pudełku i kolejne będzie dziewiętnastego kwietnia, to jest piątek, czyli dziewiętnastego kwietnia. Będziemy czekać na kolejne pudełeczko. No ja bym, mówię Wam, obstawiała yy, klimat tego Yesterday, ale on ma trochę mięty, więc była taka kolekcja trochę dziecięca, ona miała Też tam takie B. Dobra, słuchajcie, nie przeciągamy. Patrzę, czy już tu mnie widać. Boże, te kolory są czadowe. I bibułka jest czadowa. Piękny moodboard z kremowo-różowo-beżowymi barwami. Przepięknie to wygląda. W ogóle te listki tu są czaderskie. To są chyba te, co też już kiedyś tam były podobne. Więc moi drodzy, bo mi się tu s-, ja się sypię. O rany, Jul, jest. Czekajcie, trafiłam? Bo nie widzę tu dokładnie. Kurczę, czemu ja nie kojarzę tej kolekcji? Yesterday. Trafiłam? Jaki dzikus. Chyba tak. Kurczę, czemu ja nie kojarzę tego, bo może to jest basic. Dobra, zaraz zobaczymy. Ale to jest wypas. Słuchajcie, ja sobie to wyjmę. W ogóle ta bibułka jest cudowna. Śliczna taka różowiutka, tak wiecie, album spakować. Jezu, jak to pięknie wygląda. Słuchajcie, ja jestem... Kurczę, tu mnie, tu mnie kręcą te... Czemu ja nie poznaję tego papieru? Nie, zaczynam od papierów, bo zawsze obstawiamy. Może zrobimy zaraz jakiś konkurs na to, kto obstawi, słuchajcie, jaki będzie papier. No tak ten Yesterday tutaj. Więc Yesterday. Było coś jeszcze podobnego? Słuchajcie, ale będzie siara jak... Ale jest taki... Mamy dechy. Dechy, okej. No to by do tego beżu było. Aha, czyli tutaj mamy elementy do wycinania i tagusie. To, co lubimy najbardziej. Tu mamy... O, już jeszcze takie są, zobaczcie. Strasznie lubię te dodatki właśnie w albumach na uzupełnianie kompozycji. Jak są jakieś kieszenie, um, albo robimy jakieś sobie tam klapki i tak dalej, to ładnie wygląda, bardzo ładnie się bardzo ładnie można zbudować kompozycję na takich elementach właśnie tagowych, albo zrobić z nich trzymadełka z takich mniejszych, zobaczcie, superowo. Tutaj mamy elementy do wycinania, czyli to są wszystkie takie, wiecie, bukieciki, piękne kompozycje z różyczkami, a tu już są stricte takie, czyli tu jest taki troszeczkę vintage'owo romantyczny klimat, a tu mamy te piękne, można wyciąć w formie tagu, boże tagu, albo po prostu takie minimaty. Nie no, muszę podnieść to, słuchajcie, czemu ja tego nie... Sweet Secret! No przecież tak, jeszcze zapomniałam o tym, słuchajcie, nie zajarzyłam, no rzeczywiście jeszcze była taka kolekcja. Jak mogłam tak pierdylnąć, no. Co za gafior ze mnie. No przecież była piękna kolekcja Sweet Secret, ale na jedynie na swoje usprawiedliwienie mam to, że jeszcze wtedy nie byłam w T T.
I mamy znowu, może sobie zrobimy takiego boksika w nosidełku, słuchajcie. Mamy białego. Mm, Sweet Secret przecież, no jasne. Boże, Aniu, przepraszam, że tak palnęłam głupotę. Zapomniałam o tej kolekcji. Ja nawet powiem Wam, nie wiem, czy ja ją miałam w ogóle, yy, czy ja na niej pracowałam. I to są, aha, to są takie bazowe te papierki. Yy, mamy tutaj, czekajcie, ja sobie to odsunę troszeczkę na bok. Czyli wiecie, tak jak ja lubię, ja lubię takie surowe, w sensie nie... Mm, lubię bardzo bazowe papiery i na nich można poszaleć kompozycyjnie, ale świetne są, słuchajcie, takie pasy, pięknie przytłumione. Nie, nie miałam jej, nie miałam tej kolekcji, zupełnie wyleciała mi z głowy, jestem bardzo zaskoczona. Jak zobaczyłam nazwę, no to oczywiście mnie olśniło, że tak, ale po samych yy, nie wpadłabym na nią. Wyleciała mi kompletnie z głowy ta kolekcja. Sweet Secret, no przecież tak. Oczywiście, że tak. Tutaj idealnie te kolory już pasują mi. Mam nadzieję, że Ania mnie nie zwolni po tym, że nie wiedziałam, jaka to <laughs> kolekcja. I słuchajcie, to co teraz takie najbardziej kręcące. Ja sobie tylko przesunę tu. Mi już się w głowie roją pomysły, kochani, co to zrobimy sobie na live'ie, na grupie. Czekajcie, bo ja tu mam, ja nagrywam filmy i wiecznie tu coś mam, słuchajcie, napakowane. Co sobie z tego fajnego zrobimy na, na live'ie, bo ja tu widzę same piękności. Rany, jak ja już widzę takie rzeczy, to ja boję się to dotknąć. Słuchajcie, tutaj, a ten motylek jest przyklejony. Ach, on jest, zobaczcie, na tym dzióbku takim, na klamerce. Ale wy tego, nie wiem, tego nie będzie widać. Ten motyl na, na swoich skrzydełkach ma cudowne, piękne, mm, takie ornamenciki zrobione, jakby, nie wiem jak to nazwać. Trochę taki pijany motyl, chyba gdzieś pobarlował, bo ma tam... Yy, słuchajcie, to psuje już. A, bo to jest pióro. Pióro jest takie. Dobra, wiecie co, ja już to odkładam tu na bok, bo ja to zepsuję. No, ja tu mam talent. Dobra, słuchajcie. Jedziemy. Mamy pięć różyczek. Śliczne, białe różyczki. Dalej mamy, to był kwiat jabłoni albo wiśni. <clears throat> O ile mnie pamięć nie myli. Wiśni chyba, nie? Kto pamięta? Rany, moje kolory. Słuchajcie, uwielbiam i one są jeszcze takie pastelowe, delikatne. Kurczę. Aż się prosi o zrobienie jakiegoś ładnego albumu i jeszcze te bazowe papiery. I są te, o, to są takie liście eukaliptusa. Tym razem są lekko pozłocone i pobrokacone. To jest taki nawet, nie no, różowe złoto to nie jest. To jest taki złoty, piękny odcień takiego złota, taki lekko jakby wchodził w miedziany, ale taki jasno miedziany. Nie wiem jak to nazwać. No i brokacik mamy do tego. Mamy tu też badziki.
Sweet Secret, no przecież, Boże, aż mi wstyd. Ania mnie naprawdę wywali. <laughs> Słuchajcie, motylki, róże, no to doskonale jest dopasowane do, do kolekcji, więc będzie szło wykorzystać. I jedziemy z materiałów, ale tuż tych materiałów jest mnóstwo. Słuchajcie, jest taka piękna koronka, bardzo duża zresztą, taka już po, jak to się mówi, poplisowana, czyli zrobiona jest z niej już taka fajna, rany, jak to się nazywa, falbaneczka, tak bym to nazwała. Ja sobie na razie tak ułożę, potem będę wszystko układała. Wezmę od razu tą różową. O, tu jest taki różowiutki kolorek fajny. Zobaczcie, śliczny odcień różu. To nie jest taki wściekły róż, to ja bym powiedziała, że on jest taki, taki lekko przybrudzony jakby, ale to jest piękne. To jest taka koronka, która idealnie mogłaby się nadawać na album, tak obwinąć albumik, wiecie, w poprzek, fajnie, i puścić jakąś wstążkę przez środek. Prześliczna jest, ma mega potencjał. Ta koronka, można wiele z niej naprawdę wyciągnąć. Ja oczywiście ją widzę na albumie. Słuchajcie, w końcu się skończy na tym, że zrobimy wreszcie ten album na live'ie. Tam widzę też cudo... Radełko! Uuu! <laughs> Kochani, kupujcie tajemnicze pudełko! Będziemy radełkować. No, to będzie wypas. Dalej mamy... To jest, to się nazywa jakoś tam fachowo, słuchajcie, ja nie jestem specjalistą. Tak jakby haftowane było na płócienku, na jakiś, to płótno, bawełna? Płótno chyba takie, nie? One się jakoś nazywają fachowo te koronki. Ja wiem, bo jak ja zawsze szukałam koronek w hurtowniach, to one się jakoś tak fachowo nazywają, więc kurczę, ale będę się głowić. Dalej mamy, mamy domek i serduszko. I jeszcze tu jest taka gipiurka, taka koroneczka gipiurowa z kwiatuszkami, ale takimi bardzo jasno pastelowo-różowymi, naprawdę bardzo delikatne. Bardzo fajnie nam mogą, wiecie, ta, jak to się mówi, wisienka na torcie, czyli tak dopracować projekcik. Tutaj mamy serduszko i mamy mm, ten domek, więc a może seria kartek takich romantycznych, fajnych. Tutaj ma, a cóż to tu jest, słuchajcie, to chyba fabryczka, tak? No ja. Yeah. Tu mamy efemery. Jedna z moich ulubionych form właśnie, mm, jeśli chodzi o papiery, bo to są karty, które są przygotowane już stricte pod kartki. One mają taki rozmiar, zobaczcie, tutaj, ja nie wiem, czy to było C sześć, Że nawet jak sobie ją lekko dotk-, dotkniecie, dotniecie, to i tak Wam zostaje. Zobaczcie, choćby ta rameczka, ona ma dziesięć na dziesięć na czternaście i pół, czyli to by było dziesięć i pół na no piętnaście, C sześć chyba, tak? Dobrze mówię? Bardzo je lubię, natomiast zobaczcie, to są idealne maty pod zdjęcia, więc tu już w ogóle jest szał. Ale jakie one są śliczne. Nie, nie miałam tej kolekcji, kochani. To jest, to jest na bank, że jej nie miałam. Zobaczcie, jak to jest piękne. Można tu piękną wyciąć okienko, zrobić z takiego czegoś shakera, podkleić dookoła i macie już okienko zrobione, wiecie, tutaj ozdabiacie. Może by zrobić albo tu, no nie? Nawet bym się posunęła do tego, żeby fajnie tutaj poobcinać te elementy i ten shaker tak pięknie by był, wiecie, wystawało tu szybka podklejona od spodu. Hmm. Może sobie zrobimy jakiś taki wieczór karteczkowy i coś potworzymy. Zobaczcie, a tu są na kwadratowe, na kwadratowe karty, jak najbardziej. Ale piękne są te kolory. Słuchajcie, że ja zapomniałam o tej kolekcji. Albo tutaj taki shaker, tylko musiałabym zwężyć, bo ja nie robię takich dużych kartek, właśnie piętnaście na piętnaście, ona chyba jest taka duża, a ta ramka ma ile? O, a nie, ona ma czternaście. To jest po prostu idealne, kochani. To jest idealne. Zobaczcie. No cudne są. Ale wiecie, co teraz mi przyszło w ogóle jeszcze do głowy? Takie albumiki jak są... E... Tylko że tutaj by musiało być kwadratowe zdjęcie, żeby włożyć. Takie gotowa, gotowe do oklejenia karty albumowej. A tu mamy takie fajne pierdziuszki malutkie, superowe, idealnie nadające się do oklejenia boksa. Stąd chyba właśnie boksik też jest, bo zobaczcie, mamy raz, dwa, po dwie. Ale tu można sobie dobrać na przykład dwie takie, dwie takie, o. Byle będzie się równał, będą kolorystycznie dopasowane. No cudowne są, po prostu są przecudowne. No to kochani moi, tak sobie myślę, że chyba zrobimy exploding boxa. Tutaj mamy, o, koszyczki, <laughs> to są koszyczki takie pięknie, one wyglądają, słuchajcie, tu jest koszyczek, a tu jest, cóż to było, ja sobie zaraz przypomnę, to są takie, mm, taka, ach, nie wiem, czy mnie nie poprawią dziewczyny, nie donica, tylko takie, wiecie, z trzema szufladkami, tak to, tak mi się to kojarzy, że to takie było coś. Czekajcie, tu jest raz.
Tak widzę, jak dziewczyny to robiły i to były takie jakby trzy, komódka taka, z, żeby w niej kwiatuszki zrobić, więc no moi drodzy, więc najprawdopodobniej wszystko na to wskazuje, że na naszym, na moim fanpage'u będziemy wspólnie tworzyć Exploding Boxa w nosidełku. Mamy mnóstwo papierów, będziemy sobie je radełkować, będziemy układać kompozycje. Jedno, co już teraz na przykład wiem, to, że sobie tu podocinam jakieś listeczki z tych elementów. Można wyciąć yy, albo wykrojnikami, jeżeli posiadacie. Przecudne. Uwielbiam radełko. Uwielbiam, ale wy wiecie o tym, nie? Jak się tak w ogóle zastanawiam. No to jest prześliczne na wieczko. Cudo. Ja jeszcze będę to przemyślać i na pewno Wam podam, jeżeli coś będziemy dokładali więcej, to ja Wam podam listę materiałów na fanpage'u. Jest przecudowne. W moich klimatach piękne, pastelowe kolory, cudowne materiały. Powstanie na pewno Exploding Box. To tak nadaje mi się na takie dziecięce projekty. I tak wiecie, jak są albumy dla dzieciaczków, albo jak, um, chyba żeby to opakować jakieś... Czekajcie, bo mi się coś tu klei. No mega. Jak zwykle Ania wszystko pięknie, słuchajcie, podobierała. Dziękuję, Aniu, że nie ma medi- mediowych rzeczy. Jestem Ci <laughs> bardzo za to wdzięczna, bo ostatnio, powiem Wam, to był ciężki orzech do zgryzienia. Ja sobie tutaj dam tego motylka. Całą skrzyneczkę zamykamy i wiemy już na sto procent, że tematem najbliższego live'a na grupie będzie Exploding Box, kochani. Papiery są cudowne, przepiękne, klimat jest fantastyczny. Tak jak piszę tutaj o tym, o tej lekkości, tak widzę tego Exploding Boxa w takich delikatnych kolorkach, pięknie wyeksponowane te, o, ja splaszczyłam motyla. I ten biały, ta biała baza idealnie nam podbije, nada takiej lekkości, o, tak bym to rzekła. Nada nam taki, takiej lekkości temu projektowi. No powiem Wam, że nie mogę się doczekać. Już nie robiłam chyba jeszcze z Wami nigdy na live Exploding Boxa, więc tym bardziej się cieszę ogromnie, ale słuchajcie, mnie kręcą strasznie takie paski. Pięknie na pracach, na kartkach wyglądają um, takie podbicia z paseczków. Z papierów paseczkowych wydobywają dużo, bardzo lubię. Bardzo, bardzo lubię. Te beżowe są prześliczne, w ogóle tu mamy takie damaski. No ale będę miała problem, czy oklejać pudełko tymi cudnymi już tam efemera, kartami, efemerami, ale to chyba, nie wiem, czy to się nazywa efemera cards, chyba tak. Najwyżej mnie poprawicie. E, więc te bazowe są bomba. E, papiery, wiecie, drewienka, no to w ogóle mega, mega. Ja ostatnio z tych ym, drewnianych, właśnie z tych zero cztery arkusza robiłam, e, bloczku robiłam papiery na Wielkanoc, kartki, więc ym, No kochani, ja jestem zachwycona. Jak zwykle, jak zwykle Ania podpowiedziała fantastycznie temat naszego live'a. Ja sobie to tak wyjmę, żebyście fajnie widzieli, co my tam w środeczku mamy. Te efemery są cudowne, kwiatuszki są cudowne, więc czekajcie, no wszystko mi się czepia do tych, to chyba ten, o tak otworzymy, żebyście tutaj widzieli zawartość. Szkoda, motylek, bidok. Tutaj go chowamy. No, będzie na pewno boks pełen pastelowych kolorów, beżowych, jaśniutkich, kwiatowych. Na pewno już widzę, że tutaj nie obędzie się bez użycia białego gesso. Już widzę takie, wiecie, przymulone te, te kwiaty tym. Ale chyba poszłabym bardziej w kierunku właśnie takich beżowych, jasnych barw. To są moje kolory ulubione, więc... No jak mogłam zapomnieć o Sweet Secrets? No przecież to jest... No kochani, słuchajcie, boksik otwarty. Mam nadzieję, że... Kurczę, czekajcie, bo o, tak ładnie sobie zrobię, żebym potem zdjęcie cykła. <laughs> Mam nadzieję, że podoba Wam się tak jak mnie. Ogromnie się cieszę, że jest radełko, że będziecie mieli możliwość popracowania z radełkiem. Osoby, które zakupią sobie mm, też pudełeczko i będą tworzyć ze mną na live'ie. Więc ja mówię, ciekawe co będzie w następnym pudełku. Może zrobimy jakąś ramkę albo coś. A tutaj fantastyczne rozwiązanie Exploding Box. Nie było boksika, więc myślę, że, że to będzie świetna zabawa. Ja będę myślała nad nim, co tam w nim w środku umieścić. Jeżeli to będą jakieś jeszcze dodatkowe elementy, to na pewno Wam dam znać. I co? Mam nadzieję, kochani, że Wam się podoba. To są moje kolory pastelowe, delikatne, beżowe, różowe, czyli, czyli to, co ja najbardziej lubię, ale Wy to już wiecie pewnie. <laughs> Więc co? Zapraszam Was, kochani, do zakupów. Tajemnicze pudełko jest do kupienia na sklepie Lemoncraft. Ja Wam tam podaję pod filmem zawsze linka, więc możecie sobie kliknąć i automatycznie przeniesie Was do sklepu. Jeżeli chcecie pobawić się ze mną i stworzyć ze mną Exploding Boxa na żywo, na live'ie, na, fan, na fanpage'u moim, serdecznie zapraszam do zakupu pudełeczka, stworzymy go wspólnie. Zakupu pudełeczka, stworzymy go wspólnie. Do zakupu pudełka, aby stworzyć z niego wspólnie <laughs> Exploding Boxa. Ale z tego, co widzę, kochani, to materiałów zostanie Wam na dużo, dużo więcej projektów, więc kwiatuszki to pewnie wykorzystamy, ale, ale co tam. Ja już się nie mogę doczekać, kochani, więc nic, tylko idę pięknie ułożyć zdjęcie, żeby zrobić plakat na live'a i miłego dnia Wam życzę. Zapraszam serdecznie do Lemona po pudełko i szykujemy się do cudno, pastelowo, delikatno, różowo, motylkowo, wiosennie ukwieconego Exploding Boxa z tajemniczego pudełka. Dziękuję Wam bardzo, bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że że dołączycie do wspólnego tworzenia. Do zobaczenia! Ja uciekam, słuchajcie, jak ten motylek, którego znowu gdzieś tu, o, tu tak sobie popłynę. Do zobaczenia, kochani. Miłej wiosenki. Pa, pa.